Halo, halo, YouTube, z tej strony Bodzio, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale technicznym chciałem wam zaprezentować wyniki wydajności karty graficznej M S I G T X dziewięćset osiemdziesiąt Gaming w sześciu grach oraz w jednym trzy D Marku i przyrównałem te wyniki do karty graficznej Palit G T X dziewięćset osiemdziesiąt Super Jetstream. W lewym górnym rogu jest specyfikacja mojego komputera. Gry, mm, są, że tak powiem, zróżnicowane, jeżeli chodzi o datę produkcji. Najstarsza jest z dwa tysiące trzynastego roku, a najnowsza z dwa tysiące piętnastego roku. Może niezbyt dobrze zoptymalizowana, ale myślę, że w jakiś sposób będzie pokazywała wydajność tej karty. Jeżeli chodzi o wygląd fizyczny tej karty M S I G T X dziewięćset osiemdziesiąt Gaming, to w poprzednim filmie prezentowałem ją dla Was. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam Was, e, do obejrzenia tej prezentacji. Oraz, y, te gry, które wybrałem, są dosyć uniwersalne i takie zróżnicowane pod względem właśnie dat produkcji, ponieważ na swoim kanale nie tylko testuję karty graficzne, które są warte dwa tysiące złotych czy powiedzmy półtora tysiąca, ale możecie też znaleźć właśnie karty typ pokroju siedemset pięćdziesiąt Ti czy dziewięćset sześćdziesiąt, czyli karty z segmentu osiemset, siedemset, dziewięćset złotych, więc, y, dosyć, y, mm, z takiego niższego budżetu. Myślę, że niektórzy mogą być zainteresowani właśnie jak one się prezentują. E, Jeżeli chodzi właśnie o te wyniki, to tutaj zbytnio, e, one nie są, w-, powiedzmy, bardzo odchylone od siebie, ponieważ w większości te wyniki mieszczą się w granicy błędu staty-, statystycznego, jeżeli chodzi o pomiar. I dodatkowo też właśnie dziewięćset osiemdziesiąt od Palita Super Jetstream jest mm, lepiej fabrycznie podkręcona, ale oczywiście możemy tą różnicę zniwelować, e, podkręcając sami tą właśnie dziewięćset osiemdziesiąt Gaming od M S I. Myślę, że najważniejszym tutaj czynnikiem jest, e, kultura pracy i temperatury. I już właśnie po tylu testach, które, mm, przeprowadziłem na właśnie na swoim komputerze, to mogę stwierdzić właśnie stwierdzić, że karty z serii właśnie M S I od tego producenta moim zdaniem naj-, cieszą się najlepszą kulturą pracy oraz, y, najniższymi temperaturami. Znaczy najniższymi to może nie, bo Gigabyte Gaming, te, ten Winfro-, WindForce, y, trzy X, y, ma o wiele niższe temperatury, y, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o obciążenie, ale też dużo wyższe mają, dużo wyższy jest poziom hałasu. Tak więc jeżeli miałbym wybierać kartę taką zoptymalizowaną pod względem kultury pracy oraz ciepła, to wybrałbym właśnie kartę M S I. Jeżeli chodzi o kulturę pracy, to jest naprawdę świetna. Już przy testowaniu dziewięćset siedemdziesiąt M S I Gaming zauważyłem, że te wentylatory naprawdę są bardzo efektywne, ponieważ przy czterdziestu procentach pięćdziesięciu jest bardzo niska temperatura. Też właśnie patrząc na, na właśnie na kulturę pracy, to myślę właśnie, że ta dziewięćset osiemdziesiąt M S I Gaming jest o wiele lepsza niż G T X dziewięćset osiemdziesiąt Super Jetstream. Też cewki mniej piszczą, ale to też jest bardziej takie, myślę, że mm, przypadkowe. Dodatkowo też na wyższych obrotach, nawet sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent jest karta całkowicie niesłyszalna. Nawet przy dziewięćdziesięciu testowałem i też jest bardzo fajnie. To też oczywiście zależy, jaką macie obudowę, jakie odległości i tak dalej. I też właśnie wspominałem przy prezentacji na poprzednim filmie, że te wentylatory kręcą się, obracają się w dwóch różnych momentach się włączają, bo one są kontrolowane jakoś niezależnie, bo dziewięćset siedemdziesiąt właśnie od M S I miała tak, że wentylatory włączały się równocześnie, oba, a w dziewięćset osiemdziesiątce jest tak, że jeden włącza się szybciej, drugi trochę później. One są jakoś oddzielnie kontrolowane. Zbytnio nie zagłębiałem się w tym temacie, ponieważ jeżeli coś działa dobrze, to mi się wydaje, że nie ma co yy, zgłębiać w sumie tego tematu. Tak mi się wydaje. Tak więc jeden wentylator i one też właśnie dziwnie się włączają, bo tak właśnie patrzałem i jeden się włącza przy około sześćdziesięciu chyba dwóch stopniach, a drugi dołącza się dopiero po około e, przekroczeniu granicy sześćdziesięciu sześciu stopni i wtedy one razem fajnie się kręcą i obniżają właśnie temperaturę karty do około sześćdziesięciu trzech, sześćdziesięciu dwóch nawet stopni w tych bardziej wymagających grach. To też jest fajne, że na przykład w C S G O karta utrzymuje się w temperaturze przy wyłączonych wentylatorach, kompletnie właśnie jest cicha, około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu trzech stopni, czasami tam może w skokach do pięćdziesięciu pięciu, ale to też właśnie pokazuje moc tej karty, ponieważ przy testowanych dziewięćset siedemdziesiątkach te temperatury właśnie były na poziomie około dziesięć stopni więcej, czyli jakieś sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery stopnie.
Celsjusza. Tak więc to pokazuje właśnie moc tej karty. Tutaj przy testowanym Batmanie najnowszym całkiem spoko są wyniki. Nie mam porównania do innych kart, bo właśnie zmieniłem grę testową, więc dopiero będę miał w przyszłości, jak będę miał jeszcze jakieś karty do testowania. Tak mi się wydaje, że to by było na wszy-, na tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodobał ten filmik. I do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.